Pod moim ostatnim odcinkiem na temat kontrowersyjnych fangame'ów z Five Nights at Freddy's zostawiliście komentarze, że chcielibyście zobaczyć film o całej historii The Return to Freddy's. I z powodu, iż tamten film przyjął się naprawdę bardzo pozytywnie, postanowiłem, że zrobię dla was właśnie taki oto odcinek. Tylko haczyk jest jeden. Mając na myśli historię, nie będę omawiał loru gry. Chciałbym w tym filmie bardziej się skupić na historii powstawania gry oraz też jak gameplay zmieniał się na przestrzeni lat. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba. Możecie swoją opinię zostawić w komentarzu oraz też, jeśli faktycznie tak będzie, to zostawić lajka w górę. Bardzo to pomaga mi w rozwoju kanału, za co będę bardzo wdzięczny. No dobra, a teraz ja już nie będę więcej przedłużał i zapraszam was do materiału o całej historii The Return to Freddy's. Więc cała historia zaczyna się od jednej osoby, a dokładnie to od Tylera. Był on wielkim fanem gier wideo i postanowił, że będzie tworzył jakieś własne produkcje. W 2014, kiedy wyszły pierwsze dwie części Five Nights at Freddy's, zafascynował on się nimi. I tak oto postanowił stworzyć własną odsłonę takiej gry. I tak właśnie oto powstał pierwszy fangame Five Nights at Freddy's nazwany Five Nights at Freddy's 3. Fani FNAFa, nie będący jeszcze wtedy przyzwyczajeni do masy fangame'ów, myśleli, że to jest prawdziwa odsłona Five Nights at Freddy's 3, na którą w tamtym czasie był naprawdę bardzo duży hype. Dlatego też pisali oni maile do Scotta, a on w momencie, w którym dowiedział się o tym, napisał do Tylera, żeby zmienił nazwę gry albo ściągnął ją z GameJolta. No ale dobra, nie wyprzedzajmy faktów. Zajmijmy się tym, jak wyglądała pierwsza wersja The Return to Freddy's. Więc był to taki FNAF 1, tylko że przerobiony. Gra dosłownie korzystała z kodu Scotta Cawthona, który został zaimplementowany w Five Nights at Freddy's 1 oraz 2. Był to po prostu taki swoisty miks obydwu tych gier. Na dodatek, żeby tego było mało, asety oraz tekstury też były kradzione od Scotta Cawthona. Ale to jeszcze nic. Jeden z animatroników, który znajdował się w tej grze, nawet nie powinien tam być, a to przez to, że Tyler nawet nie miał prawa, żeby go tam umieścić. Był to mianowicie Candy, który w tej grze był nazwany Sugar. Na tamten czas Emil jeszcze nie tworzył własnego fangame'a i udostępniał swoje modele po prostu do internetu dla każdego, lecz pod jednym warunkiem, że twórcy będą go oznaczać pod wykonaną pracą. Niestety Tyler nie do końca się do tego zastosował. By tego było mało, jumpscare Sugara to po prostu był jumpscare Toy Bonniego z wklejoną głową Candy'ego. W grze też jak w klasycznym FNAFie 1 mieliśmy drzwi, które były bezużyteczne, a naszym głównym źródłem obrony miała być maska, która miała usuniętą mechanikę z Five Nights at Freddy's 2 oryginalnego, czyli toksyczność, przez co nie mogliśmy jej mieć ciągle na sobie. No dobra, a teraz wracajmy do punktu, w którym byliśmy. Scott napisał do Tylera, żeby ściągnął grę albo zmienił jej nazwę. I Tyler zastosował się do tego. Na początku ściągnął grę oraz lekko ją przebudował, a następnie wrócił ją na GameJolta z inną nazwą: The Return to Freddy's. Gra teraz nieco się różniła. W biurze mogliśmy zobaczyć te same drzwi, tylko że tym razem nie mogliśmy ich zamykać oraz otwierać. Były bardzo dziwnie pofotoshopowane. Miały sprawiać wrażenie takich popękanych i zniszczonych, ale no, Wyglądało to po prostu źle. Na dodatek też z gry został usunięty Candy, więc akurat to na plus. By tego było mało, w grze pojawiły się też minigierki, które dosłownie nic, ale to nic nie wnoszą do fabuły. No a przynajmniej nic ciekawego. W jednym momencie też jumpscaruje nas dziwna postać. Dziwna czarna postać z kapelusikiem. No tak na poważnie to jest po prostu przerobiony jumpscare marionetki. W innej minigierce za to możemy zagrać samym Candy. I jako ciekawostkę mogę wam podać to, że jedna z tych postaci nazywa się Emil Mako. Tak jakby Tyler umieścił to jako taki easter egg po prostu odnośnie postaci, od której wziął postać do swojej gry. Nie wiem, taka po prostu ciekawostka. A teraz przejdźmy do drugiej części The Return to Freddy's. Kilka miesięcy później Tyler postanowił wypuścić drugą odsłonę serii, czyli The Return to Freddy's 2. Akcja tej gry dzieje się przed pierwszą częścią, a dokładnie to w lokacji Fredbear's Family Diner. To, za co trzeba pochwalić twórcę, to to, że postanowił wreszcie samemu zabrać się za modelowanie, lecz nie zmienia to faktu, że wygląda to źle po prostu. Z innej rzeczy to w tej grze też powraca animatronik Sugar, znów plując jednocześnie Emilowi Mako prosto w twarz. By tego było mało, powstaje nawet jego różowa wersja, czyli Kitty, która jest jego ex-dziewczyną. W grze też się pojawia animatronik pies, który się pojawia od 3 w nocy i później praktycznie więcej się już nigdy nie pokazuje w tej grze. Poza tym to mamy klasyczną czwórkę, która działa tak samo jak w Five Nights at Freddy's 2, czyli na Foxy'ego trzeba świecić, a na resztę zakładać maskę. No i plus też mamy na dodatek marionetkę. Ale żeby nie było tak łatwo, Tyler postanowił dodać nam utrudnienie, a mianowicie generator, czyli taki drugi music box, tylko że na innej kamerze. Czyli w dużym skrócie jest to Five Nights at Freddy's 2, tylko że z dodatkowym music boxem oraz toksycznością na masce. Nie no, świetnie, naprawdę. Z innych rzeczy to znów tutaj powraca temat minigierek, które w tej grze też występują. To, czy są one istotne oraz ciekawe, to zależy od tego, czy interesujecie się fabułą tej gry. Ja osobiście nie, więc je po prostu pominę. A, jeszcze zapomniałem dodać, że w tej grze pojawia się jeszcze jeden animatronik, czyli Lockjaw. Mam nadzieję, że dobrze to wymówię. Jest to po prostu taki Springtrap, tylko że na sterydach. Dobra, więc przejdźmy sobie teraz do The Return to Freddy's 3. Sama gra wyszła jakoś miesiąc po drugiej części i wygląda naprawdę nieco lepiej. Przynajmniej jak chodzi o modele, widać, że został tutaj poczyniony progres. Więc ogólnie cała gra, jak zresztą można było zobaczyć po samym menu, jest stylizowana na Five Nights at Freddy's 3. No i nawet fabuła jest bardzo podobna, bo w tej grze też mamy atrakcję z animatronikami. Coś ala taki horror house. Z innych rzeczy to wreszcie finalnie faktycznie został usunięty z tej gry animatronik Sugar. Symbolizuje nam to to, że możemy zobaczyć jego głowę w korytarzu i nie pojawia się jako nasz przeciwnik. Zamiast niego za to pojawia się animatronik wąż, co jest dosyć ciekawe. Jest to tak szczerze chyba pierwsza gra, w której faktycznie mamy węża animatronika jako przeciwnika. Jeśli bym się mylił, to wyprowadźcie mnie z błędu w komentarzu. Well, w tej grze też mamy minigierki i tym razem są one faktycznie jakoś ciekawe, więc gramy w jednej z nich Vincentem, który udaje się do pokoju, w którym może zobaczyć właśnie animatronika Sugara, który jest zniszczony, oraz też tego drugiego, którego już nazwy zapomniałem. I przy okazji obok stoi dziecko, które wystraszyło się Vincenta i schowało się do tego stroju. Nie wiadomo jak, ale kostium po prostu wziął i tak go zmiażdżył. Nie wiem, w jaki sposób dziecko ogarnęło, jak może odsunąć sprężyny i w ogóle władować się do takiego stroju, no ale okej. Ogólnie cała gra kończy się tym, że ten animatronik Lockjaw rozwala całe to miejsce. I tak oto właśnie ono się zamyka.
The Return to Freddy's 4. Jest to dosłownie The Return to Freddy's 3, tylko że ulepszone. Całkowicie szczerze, jeśli miałbym mówić, to jest to najlepsza gra z serii. Przynajmniej według mnie jest najlepiej zrobiona. I też przynajmniej mi się najbardziej podoba. Jest to po prostu taka ulepszona trójka. Tylko że mamy tutaj usunięte takie animatroniki jak Chica, Foxy czy też właśnie tamten wąż. Jak chodzi o akcję gry, to dzieje się ona 15 lat po zamknięciu lokalu z trójki. I znów patrząc na to, że gameplay z tej części gry jest taki sam jak w trzeciej części gry, który jest inspirowany Five Nights at Freddy's 3, jest dosłownie też praktycznie taki sam. Jedyne, co zostaje nam do omówienia, to minigierki, które są nieco inne. Więc ponownie gramy Vincentem, tylko tym razem robimy jakąś rzeź i zabijamy dzieci. Aż w końcu dochodzimy do pokoju, gdzie możemy zobaczyć jakiegoś zielonego gościa, który pastwi się nad dzieckiem. Naprawdę nie wiem, mówię, fabuła tej gry to nie moja działka. No i na podłodze możemy zobaczyć dziwną kostkę. I zgadnijcie, co to może być. Dam wam chwilę do namysłu, a swoje odpowiedzi możecie napisać w komentarzu. A więc jeśli pomyśleliście, że jest to mydło, to zgadliście. Zielony gostek po zobaczeniu Vincenta wystraszył się i zaczął biec w stronę kostiumu, lecz poślizgnął się o mydło, wpadł do niego i się zatrzasnął. Naprawdę nie wiem, jak został skonstruowany ten kostium oraz jak trzeba głupim być, żeby coś takiego się stało, ale dobra. No i można by było pomyśleć, że tutaj jest koniec. Cztery gry The Return to Freddy's, tak samo jak miały być cztery gry Five Nights at Freddy's. Lecz nie do końca. The Return to Freddy's potem miał dostać swój remake, lecz został on dosyć szybko anulowany. I w zamian za to dostaliśmy The Return to Freddy's 5. I całkowicie szczerze, gdyby nie to, że jest to tylko demo, według mnie byłaby to najlepsza odsłona tej serii. Mamy tam free roam, a free roam w Clickteamie jest naprawdę trudny do zrobienia. Z tego, co końcowo wiem, gra nie wyszła przez jakieś prywatne problemy autora. No i można by było pomyśleć, że to na tyle, jeśli chodzi o The Return to Freddy's, ale dochodzą jeszcze do tego fanowskie remake'i, które według mnie są o niebo lepsze od oryginalnego The Return to Freddy's i zostały naprawdę bardzo, ale to fajnie poprowadzone. I wiem, bardzo wiele rzeczy pominąłem w tym filmie, ale to dlatego, że po prostu uważam je za mniej potrzebne. Jeśli jesteście tym zainteresowani, to zapraszam was do filmiku, z którego osobiście też czerpałem jakieś informacje, czyli do filmiku Maneksy. Link zostawiłem w opisie i do usłyszenia następnym razem. A no i jeszcze trzy najlepsze fanarty, które dostałem od was na Discordzie. Więc tym razem wygrali ci użytkownicy, bardzo dziękuję za wszystkie prace, które dostałem i do następnego razu.